Jest z nami trener drużyny gości, pan Adrian Siemieniec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Zacznę od podziękowań dla zawodników za taką wiarę, za poświęcenie, za grę do końca. Podziękowań też dla naszych kibiców, którzy no dzisiaj, może będę się powtarzał, ale no byli fantastyczni, już nie mówię o samej frekwencji, ale doping, który prowadzili, to wsparcie jeszcze teraz nawet dopingują cały czas na sektorze, także widzę, jak duża wiara jest w nich i to poświęcenie i są z drużyną na dobre i na złe, za to też im bardzo, bardzo dziękuję. No trudne to było spotkanie. Piast jest naprawdę w dobrym momencie, czuć to po nich w takim aspekcie pewności siebie, ale też to jest po prostu dobra drużyna i kolejny raz potwierdza to w tym meczu z nami, że bardzo trudno jest im się przeciwstawić, bardzo trudno jest stwarzać z nimi sytuację, dlatego no na pewno finalnie, biorąc pod uwagę cały scenariusz tego spotkania, możemy być z tego punktu zadowoleni. Tydzień został do końca i tak naprawdę finał sezonu w Białymstoku przed naszymi kibicami nas czeka z Wartą Poznań i no teraz już chwilę odpoczniemy i pełne skupienie, pełna koncentracja na tym bardzo ważnym meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz czas na Państwa pytania. Bardzo proszę.
Przemysław Michalak, portal Weszło. Panie trenerze, Jaga, każdy widział, że bardzo długo miała problem z kreowaniem sytuacji. To bardziej wynikało właśnie z klasy Piasta, tego momentu, w którym się znajduje, czy stawka meczu dawała sobie znać?
Czy na pewno to, co powiedziałem na podsumowaniu, że było czuć z boku, że po prostu Piast jest silny dzisiaj pod kątem organizacji gry, ale też mentalności dobrej i też jako jednostki w pojedynkach i to czuliśmy na pewno jako sztab. Mam wrażenie, że to nie jest stawka meczu, a mieliśmy trochę strukturalnie problemy, jeżeli chodzi o budowanie ataków i próbowaliśmy to w przerwie skorygować. Więc myślę, że to taka potrzeba tu szerszej analizy i ciężko jest na gorąco odpowiedzieć na to pytanie. Najważniejsze dzisiaj to <laughs> już na tym etapie to są punkty i tutaj na to przede wszystkim musimy największą uwagę położyć.
Będzie telefon do Dawida Szulczka przed meczem z Wartą, bo wiadomo, że pewnych spekulacji pan nie uniknął.
Znacie się, lubicie, więc zawsze jakieś tam domysły, spekulacje będą.
No oczywiście przyjaźnimy się i rozmawiamy regularnie. To nie jest tak, że nie rozmawiam z Dawidem przez miesiąc i nagle teraz przed takim meczem chwycę telefon i nagle sobie przypomnę
Słuchaj, głupia sprawa, ale też.
o jego istnieniu. No ale fakt jest taki, że oboje jesteśmy profesjonalistami i oboje będziemy chcieli w sobotę po prostu wygrać mecz. No jest to niesamowity chichot losu, bym powiedział, że przyjdzie mi taki mecz zagrać w Białymstoku ze swoim przyjacielem. To no jest to historia na pewno może kiedyś na książkę.
Czuje pan, że po tym meczu będzie musiał dochodzić do siebie dłużej niż zazwyczaj?
Powiem szczerze, że od dłuższego czasu co tydzień się tak czuję. Także i mówię tutaj na pewno o dawce emocji, bo ta liga na finiszu no jest bardzo emocjonująca, ale no z drugiej strony takie momenty to jest coś pięknego, to takie chwile w życiu, które można przeżywać. I to, co dzisiaj się dzieje w naszym ogólnie życiu, ale też w moim, sięgając pamięcią, gdzie byłem niecały ponad rok temu, a dzisiaj co się dzieje, to no nic tylko się cieszyć i czerpać z tych chwil całość, ale no najważniejszy mecz przed nami.